Hej, z tej strony Ewelina, witam Was w kolejnym odcinku z Clasha i dzisiaj będę próbować wbijać kolejną ligę, czyli jest to Master 2, Liga 5, pucharków 6300. Ja mam aktualnie 6241, czyli brakuje mi dwóch walk, ale zapewne, jak to na złość bywa, zabraknie mi dwóch pucharków, trzech pucharków, więc zrobimy sobie trzy walki. Mam nadzieję, że uda mi się wbić tego młota. No i co? Tak się prezentuje mój deck. Ja gram cały czas tym jednym deckiem. Za 7 dni jest koniec sezonu, więc na pewno będę testować jakieś inne deki. Także pamiętajcie, łapeczka w górę, bo jeżeli zostawicie łapeczkę w górę, to mi się uda wbić. A jak mi się nie uda wbić, to będzie mi przykro. <laughs> Także lecimy z pierwszą walką i proszę, żeby było coś fajnego, przyjemnego i łatwego. Nie grałam 2 dni na arenie specjalnie, żeby na odcinek coś wygrać. Jest godzina 15, więc powinno być dobrze. Także zacznę sobie Baby Dragonem. Jest Inferno Dragon. I nie wiem, czego mam się tutaj spodziewać, bo może być lawa, może być golem, może być giant, może być wszystko, wszystko może być. Chyba będzie Giant, chyba będzie Giant, bo jest wiedźma zwykła. A jak wiadomo, jak jest wiedźma, to może być Giant, ale też może być Royal Giant. To w ogóle wszystko może być, wszystko może być. LOL, nawet piecyk ma, nawet piecyk ma. Powiem Wam, że strasznie dziwny deck, ale mam nadzieję, że mimo wszystko uda mi się coś fajnego tutaj wykombinować, wykombinować. Szybko, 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 kurde. Jak zawsze, nie wiem dlaczego, ale zawsze jak strzelam tym zapem, to zawsze zostaje jeden albo dwa, albo trzy szkieleciki. Zawsze. Zawsze. Nigdy nie celuję tak, żeby wszystkie ubić, tylko zawsze coś musi, kurde, zostać. Także dobrze, wiemy, że ma Inferno Dragona, wiemy, że ma Balona i wiemy, że ma Wiedźmę, więc musimy kombinować, musimy uważać. Więc lawy na razie nie będę wypuszczać, no bo on ma Inferno, więc tak bez sensu pokazywać mu, że mam lawę. Więc lecimy, lecimy szybciutko. Pojawił się Rage, co mi bardzo plany psuje. Bardzo mi plany psuje, ale lecę teraz małą Walkirią. Powiem Wam, że najgorsze jest to, że on mnie cały czas atakuje, a ja muszę zamiast też atakować, to muszę się kurde bronić. I to jest właśnie najgorszy po prostu problem, jaki może być. Ja teraz mogę sobie minera na spokojnie wyrzucić, bo jakoś ta ruda mnie tam obroni. No i zobaczcie sobie, już ta jego przewaga zmalała. Już ja jestem tutaj dominatorką tej walki. I ja teraz muszę bardzo oszczędzać eliksir. Bardzo, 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 bardzo oszczędzać eliksir, że tak powiem drugi raz, bo po prostu może okazać się katastrofa.
Leci wiedźma, więc ja sobie może już zżyję. Wow! No to było, Ewelina, bardzo świetne zagranie. Bardzo świetne zagranie. Pojawiła się tutaj armia szkieletów. Ja oczywiście nie trafiam, no bo przecież nie byłabym sobą, gdybym trafiła, nie? Każdy, kto mnie zna, wie, że ja mam problemy z celnością. Ogromne problemy z celnością mam. Pojawił się tutaj Rage, ale tutaj leci z mojej strony już Lightning i mogę powiedzieć nieskromnie, że już jest wygrana. Zostało 18 sekund. On już nie jest w stanie nic zrobić, by musiał mieć 7 razy Eli i 15 spelli w deku, nie? Żeby mnie tam jakoś pokonać. Ale nie, zostało 8 sekund i mamy pierwszą walkę wygraną. Także cieszę się bardzo, bo zaczynamy ten odcinek bardzo pozytywnie i bardzo wspaniale, z czego bardzo się cieszę. Plus 30 pucharków. Oby druga walka również była fajna, pozytywna, żebym wygrała, bo brakuje mi jednej giery. Ale ja wiem, że to nie dostanę plus, wiecie, odpowiednią ilość pucharków, tylko pewnie dostanę mniej, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że w tym przypadku będzie jednak inaczej, że jednak po tej walce będziemy już mieli 6300, a ja będę skakać z radości. Tylko muszę zagrać na spokojnie, bo jeżeli gram chaotycznie, to potem wiecie jak jest. Potem przegrywam, wkurzam się i potem muszę to odrabiać, potem się nie da tego odrobić, bardziej spadam. No i tak już ze mną, kurczę, w sumie bywa, nie? Także dobra, wypuścił Baby Dragona, no to ja też lecę z Baby Dragonem. No i tu mogę wywnioskować, że albo ma Graveyarda. Ohohohoho! O kurde! O kurczaczki! Ale dzięki ci! Dzięki ci, baby, że ty się tutaj w ogóle wróciłeś! Dziękuję ci, ale co już się stało tutaj? Co już się tutaj stało? Totalna katastrofa. Bo zostało 420 HP na mojej wieży. No chyba, że ten Inferno się tam dossa i będzie po prostu wysysał to życie. Pięknie, pięknie, bardzo mnie to cieszy, bardzo mnie to cieszy. Tylko teraz muszę trzymać Lightninga na Lumberjacka i właśnie dwa Barbariany, bo one są groźne. Zresztą widzicie, że zostało 427 HP, ale on ma już dwie wieże dziabnięte równocześnie w sumie, więc ja mogę już czuć albo nie czuć się swobodnie. Dobra, lecimy. On gra golemem, tak właśnie myślałam, że też może być golem, ale bardziej skłaniałam się koło Graveyarda, no ale jak on już tak wyskoczył z grubej rury, no to wiecie. No i teraz nie wiem, co mam zrobić. Nie wiem, co mam... Okej, czyli tutaj użyjemy sobie Lightninga, tutaj użyjemy sobie Inferno Dragona, no bo jak on siłą rzeczy użył już tego Elektro, no to ja mogę już sobie na spokojnie, tu już będzie po wieży.
Teraz musimy użyć szybciutko Walkirii, bo jednak Lumber ma mocne bicie, zostało 272 HP. Ale już możemy na spokojnie sobie chillować bombę. Ja lecę z lawą od środka. Ja wiem, że on ma tornado, ale to w sumie nie jest ważne. Bo i tak mamy tutaj już ładny win. Proszę bardzo. Świetnie. I mam nadzieję, że będzie na plusik. Że będzie, kurczę, na plusik. Dobra, lecimy z zapikiem. Świetnie, Ewelina, bardzo ładnie. Raz ci coś się udało na odcinku. Skąd on ma tyle eliksiru? Lol. Skąd on ma tyle eliksiru? No zobaczcie sobie, co za gość. No co za gość. LOL. Wow. Wow, ale on cały czas wywalał coś innego. Karta za kartą, karta za kartą. Tak, moi drodzy, udało się wbić kolejną ligę. Równe 6300. Wow, mamy Mastera 2. Mamy Mastera 2. A, butla jest o 6600. Nie mam na to szans, nie mam na to szans. Także, moi drodzy, dzisiaj naprawdę bardzo pozytywny odcinek. Wgrałam dwie walki na odcinku. Cieszę się bardzo. No tutaj nie był jakiś koksem ten gościu. Ale ja też jakimś koksem nie jestem, to po prostu jakoś fartem mi się udało wygrać. Także polecam Wam mój deck, tylko tak jak mówię, grajcie na spokojnie, nie grajcie tak jak ja, czyli bardzo chaotycznie, bo potem skończycie marnie. Tak jak ja na większości odcinkach. Ale tutaj grałam sobie na spokojnie, ale powiem Wam, że gdybym miał tutaj Night Witch zamiast tego bombera, to miałabym kłopoty, miałabym kłopoty. Naprawdę. Bo jednak te batsy od Night Witch są mega denerwujące. Sami na pewno wiecie. Także ja się cieszę, że wbiliśmy Mastera. Także zostawcie łapeczkę w górę, bo to jest naprawdę wyczyn, <laughs> jak dla mnie. 7 dni do końca sezonu. Nawet 6 dni i 18 godzin! Lol, napiszcie mi na dole, ile macie pucharków, bo jestem ciekawa. I co? I widzimy się w kolejnym, mam nadzieję, że równie pozytywnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Bye!